Chciałem bardzo wszystkich gorąco przywitać w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Zabrzu Biskupicach. Na pewno Państwo wiecie, że znajdujemy się na terenie najstarszej zabrzańskiej parafii, która, można powiedzieć, ma już ponad 770 lat. Pierwsza wzmianka o naszej dzielnicy Biskupice, początek wzmianek o naszej parafii, tym o kościele tu znajdującym się, właśnie to rok 1243, czyli miejscowość, dzielnica, miejsce, można powiedzieć, historyczne. Kościół Świętego Jana Chrzciciela, w którym się znajdujemy, został poświęcony 27 listopada 1857 roku. W roku 1863 miała miejsce jego konsekracja. Budowany był kilka lat dzięki fundacji hrabiego Karola Wolfganga Balstrema, który spoczywa w krypcie znajdującej się w naszym kościele. Jego żona Berta, siostra Elżbieta oraz troje małych dzieci, co do których dokładnie nie wiemy, kim są. Ta krypta zabytkowa jest też często odwiedzana przez mieszkańców naszego miasta, przez różnych historyków, ludzi, którzy interesują się historią tego miejsca, okolicznych miejscowości, historią też rodu Balstremów.
Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz smak. Przyjdź, Panie żywy, Zbawco nasz, przyjdź w darze przyjdź. Jak pasterz woła owce swe i Jego głos, tak wzywasz nas, ludzi swe. Za Tobą chcemy
Stoimy przed prezbiterium naszego kościoła. W niej znajduje się piękny zabytkowy ołtarz główny, który też ma już ponad 150 lat. W ołtarzu obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem. Prawdopodobnie jest to najstarszy zabytek naszego miasta, gdyż uważa się, że ten obraz został namalowany na początku XVI wieku. Ten ołtarz został niedawno odnowiony, została mu przywrócona pierwotna piękność, światłość, gdyż przez te kilkadziesiąt ostatnich lat ołtarz uległ wielkim zniszczeniom i trzeba było kilka lat temu dokonać jego całkowitej rekonstrukcji. W prezbiterium naszego kościoła oprócz ołtarza, oprócz pięknego obrazu Matki Najświętszej, Matki Bożej, można też zauważyć zabytkowe witraże. Są to witraże też najstarsze, myślę, w naszym mieście. Co ciekawe, jest tam herb rodu Balströmów, który się zachował, który nie uległ zniszczeniu w czasie II wojny światowej.
miłością, prawdą żyć. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz swe. Przyjdź cierpia żywy, Zbawco nasz, przyjmij
Oprócz tego prezbiterium, czyli ołtarza głównego, obrazu Matki Najświętszej, witraży, warto też zwrócić uwagę na zabytkowe organy naszego kościoła, które pochodzą z początku XX wieku. Warto właśnie też kiedyś przybyć na jakiś koncert organowy, by móc ich posłuchać.
Znajdujemy się przy organach w kościele świętego Jana Chrzciciela. <clears throat> Są to organy firmy Rieger, opus 2272. Organy były zbudowane przez tą firmę w roku 1927. Odbiór tych organów dokonał dyrektor muzyczny z Bytomia Paul Jaszke.
Rada parafialna podjęła decyzję o budowie nowych organów w 1926 roku, ponieważ tamte organy były już zepsute i zdecydowano się na budowę nowych organów, większych organów. Wiadomo, iż z tych poprzednich organów wykorzystano 5 głosów do obecnych organów. Instrument jest o trakturze pneumatycznej, ma 23 głosy, podzielone na dwa manuały i pedał, czyli klawiaturę nożną. A właśnie te organy firmy Rieger, można powiedzieć, że są o estetyce romantycznej. Mają brzmienie bardzo miękkie, typowe właśnie dla organów romantycznych. Organy barokowe zupełnie inaczej brzmiały.
Bardzo gorąco zapraszam wszystkich zainteresowanych, tych, którzy będą oglądać ten film, tych, którzy interesują się historią, aby przybyli w to miejsce, aby podziwiali to historyczne miejsce, jak i też całą naszą biskupicką dzielnicę, gdzie znajduje się wiele ciekawych miejsc do zwiedzenia.